Praca daje mi dużą satysfakcję. Lubię to, co robię. I kontakt z ludźmi jest każdego dnia i codziennie jakieś ciekawe przygody. Trafiłam tutaj dzięki koleżankom, które zaproponowały mi y, pracę na inspektora pięter. Moim zadaniem było sprawdzanie pokoi. Czy pokój jest gotowy, czyli posprzątane łazienki, łóżka zaścielone dobrze, szklanki umyte, techniczne rzeczy. Po pół roku ciężką pracą zostałam doceniona i dostałam propozycję na kierownika housekeepingu. Praca w hotelu Number One podoba mi się dlatego, bo jest fajna atmosfera. Czekamy na Twoje C V, wyślij, bo warto.
A wszystko zaczęło się od tego, że złożyłem swoje C V, przeszedłem proces rekrutacyjny. Po jakimś czasie pracy na recepcji dostałem możliwość sprawdzenia swoich umiejętności w innym dziale. Moja praca głównie opiera się na sprzedaży i na kontakcie z gościem. Głównie obsługuję skrzynkę mailową i również telefony. Pomagam gościom dokonać rezerwacji, wysyłam oferty i również mogę asystować gościom w trakcie pobytu, gdy mają jakąś potrzebę. Również jestem do dyspozycji. Bardzo dobrze mi się pracuje. Najbardziej, największą zaletą jest moim zdaniem atmosfera, w której pracuję i dobry kontakt z moimi współpracownikami. Czekamy na Twoje C V. Wyślij, bo warto.
Moja historia w hotelu Number One rozpoczęła się od pracy w recepcji. Zaczęłam tą pracę od razu po studiach i po dziewięciu miesiącach dostałam propozycję, aby objąć stanowisko kierownika do spraw operacyjnych. Aktualnie zajmuję się wszystkimi kwestiami operacyjnymi związanymi z wynajęciem apartamentów, bo oprócz hotelu wynajmujemy również apartamenty. Więc tak naprawdę od początku podpisuję umowę z właścicielem, przedstawiam mu warunki współpracy i tak dalej. Po podpisaniu umowy przygotowuję taki apartament, żeby mógł zostać sprzedany. Generalnie moja praca na pewno nie jest nudna, bo dużo się dzieje, nie jest to takie typowe siedzenie przed komputerem, tylko spotykam się z ludźmi, co bardzo lubię. Jest bardzo fajna atmosfera, fajny, fajni ludzie tutaj pracują. Czekamy na Twoje C V. Wyślij, bo warto.